Witam serdecznie wszystkich, z tej strony Antoni Jankowski, pan Eddie Schroven, champion from Belgium. Jesteśmy u pana Ediego Schrovena i odbieram swoje gołębie rozpłodowe Kwekers for Kwek Station, gołębie rozpłodowe do mojej stacji hodowlanej. To jest, pokażę wam pierwszego gołębia. Gołąbki się pierzą, nie, bo one były u pana Ediego rozrzucone i się pierzą. To jest córka, samiczka super rozpłodowa z Zwarte Waltera. Zwarte Walter was from Huygens Pigeons.
No. The Huygens one is also, it's from Walter Grieten.
Walter Grieten.
He is father and grandfather of so much
Z Walter Grieten.
national ace pigeons.
Zwarte Walter był ojcem, Zwarte Walter był ojcem wielu asów narodowych Belgii, dziadkiem wielu superlotników u Ediego Schrovena i innych hodowców w Belgii. To jest jego córka. She was also very good breeder.
Yeah.
Ta samiczka była
Otherwise she's not so old.
2018 rok. Samiczka była u Ediego przez 7 lat w rozpłodzie. Dostałem po prostu dobrą ofertę i zakupiłem ją do siebie do rozpłodu. Będzie u mnie, będzie można nabyć z tych gołębi młode już w przyszłym roku albo w tym będzie stacja hodowlana w Polsce otwarta. Także widzicie, piękna samiczka. Może się teraz nie wygląda aż tak rewelacyjnie, bo się pierzy, ale jest naprawdę świetna. In the hand she is oh, number one.
Yeah, This is the sister, she's the same.
Very good. Oh. You ring them with these rings, with the rings from DV? No, it's Belgium. Okay.
Yeah, no.
No,
I only use Belgium rings.
I was thinking that is.
It's a bird that is 8 years old.
And this is?
This is also a daughter of Zwarte Walter.
To jest
It's a sister from the other one.
To jest siostra poprzedniej samiczki. To jest córka z Zwarte Waltera, najlepszego gołębia rozpłodowego Ediego Schrovena. Też matka wielu dobrych gołębi u Ediego, co spisywały się fajnie. Też trafia do nas, do naszej bazy, do naszej stacji hodowlanej. Stawiam na te gołębie, żeby Polacy mieli po prostu możliwość zakupu dobrych gołębi. Stawiam na te gołębie, gdyż gołębie od pana Ediego Schrovena pokazały się w Polsce, pokazują się w tym roku znakomicie. Proszę zobaczyć oko, nie? No oko rewelacja. Piękne, nie? Widać? Piękne oko, nie? Piękne oko, nie?
Bardzo ładny gołąb, naprawdę. Samiczka. Piękna.
This one I get from Rainer Leisegang. She was an extremely good fly pigeon. She's also the mother of a pigeon that was coming terribly good.
Tu samiczka od Rainera Greismera. Super lotniczka, którą Eddie otrzymał. Eddie otrzymał w prezencie od Rainera. Jak wiecie, Eddie redukuje gołębie, będzie miał teraz bardzo mało gołębi. Dlatego ja też część tych rozpłodowców, tych starych pozabierałem. To jest samiczka z 2018 roku i to nie przeszkadza. Z takich gołębi można zawsze coś uchować. Ja mam dużo takich gołębi starszych u siebie w rozpłodzie. Mam zamiar takie gołębie po prostu, takie gołębie iść. Zawsze szłem w takie gołębie, sprawdzało się to między innymi u wielu hodowców w Polsce teraz. Super lotniki, najlepsze lotniki oddziału, najlepsze lotniki. Też w paru hodowlach będą lotniki, które będą wysoko w rejonie, wysoko w okręgu. Gołąbek będzie naszą stację reprezentował prawdopodobnie na olimpiadzie. Jeden najlepszy lotnik północnej Holandii, Het Norden rejon, z naszej stacji hodowlanej wyhodowany. Najlepszy, już Państwu mówię, najlepszy tutaj lotnik całego tutaj strefy u Ediego Schrovena, 023.
This one is the mother of the fourth national ace pigeon of Belgium, and she flew really, really good.
O!
Yeah, yeah.
<laughs> To jest matka, która, to jest matka, samica, która jest matką czwartego asa, ona jest z 2015 roku, czwartego asa Belgii, czyli najlepszego, czwartego lotnika Belgii, matka i super samiczka lotowa, która bardzo dobrze leciała, między innymi jest matką czwartego lotnika Belgii i trafia do nas, do hodowli, do rozpłodu 2015 roku. Pokażemy.
No chodź, chodź, chodź. Your eyes of the pigeons are unbelievable. These pigeons, yeah, these four pigeons eyes, they are unbelievable, believe me, yeah?
Yeah,
Piękny gołąb, nie? Naprawdę, te gołębie się pierzą, ale tego się nie da opisać, nie? Tutaj in hands, the pigeons are molting, but in hands they are still... Oh, oh.
yeah, they are in very good shape.
I one są w ręce takie, że tego się nie da opisać, nie?
She flew really, really.
Była bardzo dobrą lotniczką. Jest matką między innymi czwartego lotnika Belgii. Four National Ace Pigeon in Sprint.
No, a middle distance.
Hitman. Na średnim dystansie, między innymi. And I will come to you every year and I will get like that. <laughs> Next year, Schroven second, Jankowski first.
Yeah, you don't know what this is. This is Zwarte Witpen Huygens.
This is Walter?
No, Zwarte Witpen Huygens. He's the grandfather of the first and the second Olympic pigeon.
Yeah?
Yeah. But you don't have to sell these pigeons.
No, no, no. To jest ojciec, to jest dziadek Zwarte Witpen, to jest dziadek dwóch olimpijek. Dwóch olimpijczyków to jest dziadek. Zwarte Witpen. Z 2015 roku samiec.
Huygens.
Zwarte Witpen. Ojciec dwóch, dziadek dwóch olimpijek. From both side or from one side, grandfather?
From one side, the other side was other pigeons, but he
A.
is also grandfather of the sixth Olympic pigeon. He is what?
Jeszcze jest dziadkiem szóstego olimpijskiego gołębia, który był szósty na olimpiadzie.
He's in all my pigeons.
Ja pierniczę, Eddie, Eddie, wow, unbelievable. I must come to you every year in September.
Yeah, but you don't get that every year.
<laughs> Yeah. Next year Leona I get. <laughs>
<laughs>
Za rok jak przyjadę, to zabieram Leonę stąd, olimpijczyka. I take Leona next year, I say. <laughs> On the movie. <laughs> O Boże. Szok normalnie. Na szczęście. Coś pięknego, nie? Naprawdę. I'm in shock, Eddie.
Yeah.
I'm in shock. To jest niebywałe normalnie, nie?
It's bad weather coming. Very bad.
Father of the fourth Olympic pigeon.
Ojciec. To jest ojciec czwartego gołębia na olimpiadzie. Co zajął czwarte miejsce na olimpiadzie. Ojciec. Czwartego gołębia z olimpiady. A widzicie, trochę one się pierzą teraz.
Is it 379?
One second, one second. Popatrz. The ring number
The last three, 379.
369.
Ah, 369, sorry.
69.
Yeah.
The best position from Kama Sutra. <laughs> To jest ojciec czwartego, fourth Olympic Pigeon, yes?
Yeah.
The father from the fourth Olympic Pigeon. Ojciec czwartego gołębia na olimpiadzie. Ja cię kręcę, ale maszyna. 17 rok. I think I will get a divorce with my wife.
That's for you.
<laughs> Because of the pigeons. I will not sleep tonight.
No, that's quite normal. That's the son of the pigeon that I gave you last year.
Aha.
And he is the father of the sixth national Guéret.
Oh.
She is the daughter of him is sitting in China. She was bought after that. He is totally inbred with the cock that I gave you last year.
Oh my God. To jest następny gołąb. To trochę. To jest gołąb, który jest synem mojego samczyka, który jest u mnie, z którego wyhodowałem Ediemu tą super lotniczkę, która jest najlepszym lotnikiem tutaj w całym rejonie. Tutaj w tej całej strefie jest najlepszą lotniczką 0,23, o której wspominałem na poprzednim filmie. Gołąbki wiadomo są trochę takie poszczerbione od wojlery, od tej klatki, ale jak wykąpię je, to wykąpię je, ładne się ułożą piórka, wszystko. Gołąbek jest między innymi ojcem szóstego gołębia z lotu narodowego Guere i Eddie tu podpowiadał wielu innych gołębi takich, co
In the hand he's a little bit less, but he's super, super inbred.
mówi, że ten gołąb jest troszeczkę drobny we Jak to się mówi, tu w mięśniach, w budowie, ale jest totalnym inbredem do tego mojego samca, ale to nie przeszkadza, bo to po prostu gołąb taki jest i tyle.
Half brother of first Olympic pigeon Nina.
To jest półbrat olimpijki Niny. A Nina was the fourth Olympic pigeon?
No, first.
Jest to półbrat olimpijki
Half brother, eh?
Niny, która
Middle distance.
była pierwsza na olimpiadzie na średnim dystansie. To jest to półbrat. Super rozpłodowiec do Dediego. One się teraz pierzą. Gołąbki są naprawdę klasa. They are a little bit nervous. No problem.
Half brother Nina, first Olympic pigeon, same mother.
I tu jest następny gołąb. Troszeczkę jest brudny, ale to nie szkodzi. Ubrudził się w klatce. Jest to półbrat Niny. Pierwszego gołębia z olimpiady. Pierwszego gołębia z olimpiady. Już to nerwowy strasznie. Zaraz będzie do kąpieli pójdzie, bo się okakał. Dalej. I will put it up, no worry. Because it's too windy, yeah?
Yeah, the whole car, two car.
Yeah?
Yeah, oh, yeah, I see it. Okay, I found it. I found it. Okay.
Got it? No problem.
Yeah.
Also a half brother of Nina.
I will have Olympic pigeons in Binkom.
Yeah.
Erste Olympic pigeon in Binkom. I think there was never a national ace, was a national ace pigeon by the stock, I think. Luke Stocks, yeah?
No, they're not an Olympic pigeon.
No? No, so will be the first one. Nina, half brother?
Half brother Nina,
To jest następny półbrat Niny. Pierwszego gołębia olimpijskiego. Pierwszy gołąb na olimpiadzie. Półbrat Niny. Gołąbki troszeczkę pierzą się troszeczkę, nie wyglądają super, ale zaraz je dopracujemy, to pokażę Państwu na nowym filmie, nowym wideo. I must give you something special for this gift.
yeah. Son of Yummy, one of my best pigeons that I ever had. She is sitting in China.
To jest
Son of Yummy.
syn Yumi, jednego z najlepszych gołębi, jakich w ogóle Eddie Schroven miał, Yumi. Jest to syn Yumi. Yumi jest w Chinach. Sprzedana została do Chin, Yumi. A to jest jej syn. Jego z jednego z najlepszych gołębi tu w historii. Yumi, he was not Olympic pigeon, nie?
No, no, no. Yummy flew, for example, 15th national of 20,000. She flew 5 or 6 times the first prize. She was an extremely good pigeon.
6 razy była pierwsza Yumi i między innymi była 15 z lotu narodowego na 20 tysięcy sztuk. Jest w Chinach, a to jest jej syn. Super lotniczka to była, syn. Gołąbki się pierzą, także. This is the last one, yeah?
Yeah, I'll catch two others.
Oh.
One moment. Yeah, I'll do it now. It's much more easier to talk of the put the movie one minute down perhaps.
We have time on the movie. Także yeah, I will talk something on the movie.
I will tell something on the movie. Jak widzicie, Eddie Schroven za chwilę przyjdzie, za minutę, bo jeszcze musi przynieść dwa gołębie. Jak widzicie, staramy się jak najlepsze gołębie do naszej stacji sprowadzać jak najlepszy materiał, żeby potem to się przekładało na wyniki. Jak wiecie, że u nas w stacji są gołębie w naszej rozpłodowej gołębie są dzieci najlepszych lotników, czy też gołębi rozpłodowych super, czy też lotniki naprawdę z bardzo dobrymi wynikami. Lotniki naprawdę ze świetnymi, świetnymi wynikami, między innymi najlepsze lotniki Afdelingów z Holandii, czy też tutaj asy prowincjonalne. Staramy się po prostu, żeby jak najlepszy materiał został wyhodowany i żeby jak najlepszy materiał trafił do Polski. Także jak wiecie, staramy się jak możemy, żeby się jak najlepszy materiał został zakupiony.
Inteler van Peter Boers. Father of the sixth most expensive pigeons when he sold the last time.
O.
And they were all sold nearly for
What his name is?
Inteler. He's totally inbred to Zwarte Walter.
Inteler. To jest Inteler. Inteler to jest totalny inbred do Zwarte Waltera. Jest to ojciec między innymi szóstego gołębia Petera Bursza, który był na ostatniej totalnej aukcji, szóstego gołębia z tych najdroższych, jakie zostały sprzedane. Inteler, naprawdę gołąb jest, o, rewelacja. 2014 rok, płodny oczywiście. Ja tam, wiecie, mi to tam nie przeszkadza, ja takie gołębie też. Inteler, ojciec szóstego z najdroższych gołębi Petera Bursa, sprzedanych na aukcji u Herbotsa. A to były gołębie, które szły za około 10, 10, 10, 8 tysięcy euro za sztukę. Widzicie skrzydełko jak drży. Naprawdę gołąb jest, o, rewelacja. Szok. Tworzymy gołębia. I was thinking that is the Mustang. <laughs> Not the time for Mustang yet. Where I will put the last one? <laughs>
Yeah. It's a grandson of Zwarte Walter, And he's also of the line from Nina, first Olympic pigeon.
To jest wnuk Zwarte Waltera, najlepszego rozpłodowca Ediego Schrovena. Oh, this one is top.
Yeah, he's a very, very good breeder.
O, to jest gołąb, to jest tak jak ten, co mamy go teraz w rozpłodzie. Ten to jest, he is the best of them all, I think, for me. Ten gołąb to jest nie do opisania, panowie. Panie. Jest to wnuk Zwarte Waltera, najlepszego rozpłodowca Ediego Schrovena, Zwarte Waltera. Wnuk Zwarte Waltera. I między innymi od strony matki jest z linii olimpijskiej Niny, pierwszego olimpijczyka. Ten gołąb jest nie do opisania. He's amazing. That was the last pigeon, nie?
Yeah.
To był, proszę Państwa, ostatni gołąb. Prawdopodobnie będziemy na wystawie. Postaram się może wyciągnąć jeden lęk gołębi na wystawę takich późniejszych młodych z naszej stacji, żeby możliwość miał ktoś kupienia. Się zobaczymy na moim stoisku. Około może 50 młodych przywiozę albo 30. Zobaczymy tak. Między 30 a 50 młodych. Także będą też gołębie młode, może z tych gołębi też będą jakieś. Także jakby ktoś, czy by ktoś był zainteresowany zamówieniem na przykład młodych po tych gołębiach na przyszły rok, to zapraszam wszystkich. Pozdrawiam wszystkich. Antoni Jankowski, Eddie Schroven, Eddie Schroven, Eddie Schroven.
<laughs> Yeah, oh, hello, people in Poland, bye bye.
Antoni Jankowski, Dobry Lot Polsko. Pozdrawiamy wszystkich i zapraszam do kontaktu pod numerem 721 324 511 721 324 511. Pozdrawiam. Antoni Jankowski, Dobry Lot Polsko.